Witam w kolejnym dniu zakładania akwarium. Jak widać, wszystko śmiga. Cały czas wszystko ładnie rośnie. Woda dojrzewa. Podejrzewam, że to widać, że jest tam już dwójka nowych mieszkańców. Puściłem dwa zwiniki blechera. Być może już ktoś dojrzał. Testuję, czy już woda jest dojrzała, czy, czy tego. Pływają już cały dzień, także nic im się nie dzieje. Więc podejrzewam, że i ryby też już można wpuszczać. Wszystko ładnie rośnie, rośliny już lecą do przodu, filtry zasuwają. O, zobaczcie, wymieniłem już ten filtr na ten duży aquaelowski i od razu przepływ wzrósł. Nie wiem, czy to ładnie będzie widać, ale o, zobaczcie, jaka jest fajna pralka na górze. Także woda zasuwa, cały czas obieg jest ładny. Na razie nie zmniejszam go ani nie zwiększam, zobaczymy, jak będzie, jak coś to się zmniejszy. A dzisiaj zajmiemy się tym. To jest moja pokrywa. Przygotowałem się, yy, zrobiłem sobie boki. Zobaczcie, tu mam takie kątowniczki. Na tych kątownikach będzie oparta moja lampa. Yy, trochę mi to zeszło, dlatego nie nagrywałem wczoraj. Wczoraj zresztą wymieniłem wodę też w akwarium, w tym i, i, i w, w tym drugim, tam gdzie mam jeszcze ryby. Także trochę roboty miałem. Przełączyłem filtry. Założyłem teraz, powiem Wam, tą grzałkę na ten filtr z tym większym przepływem i grzałka już trochę lepiej grzeje, już mniej więcej pokazuje dokładnie tą samą temperaturę, co jest, co jest na, na termometrze, znaczy się, że ona teraz się szybciej wychładza. To jest dobrze. Dobra, wracamy do pokrywy, bo dzisiaj pokrywa. Pokrywa jest już przygotowana w czterech częściach, a w zasadzie to jeszcze, jeszcze jest, jeszcze jest klapa, ale to potem. Będziemy ją sklejać. Na zwykły klej do P C V, ponieważ to jest P C V. Będziemy kleić narożniki. Na narożniki potem przyjdą jeszcze takie kątowniczki maskujące te łączenia. No i zdam z tego relację, jak to wyjdzie. Pierwszy róg mam już złapany, sklejony. Czekamy dwie minutki. Ten klej bardzo szybko wiąże, więc wystarczyło dobrze przyłożyć, przycisnąć. Klej się wycisnął, myślę, że doszedł ładnie wszędzie. Zobaczcie, jaki jest. To jest ten narożnik, tu jest, tu będzie wentylacja oczywiście. Także o, pierwsza, pierwsza część za mną. Zaraz przyklejam następny. Tu jak widzicie są te kątowniki, co mówiłem. Tu na tych kątownikach powinna oprzeć się górą zarówno pokrywa, jak i, jak i same lampy.
No witam ponownie. Zobaczcie, tu już jest sklejona tamta strona. Tak samo jest już ta. Pokrywa już nabiera kształtu. Jeszcze tylko przykleję wzmocnienia zewnętrzne i będziemy zabierać się za klapę. Wszystko ładnie jest dopasowane, więc klejenie poszło ładnie, sprawnie i dosyć szybko. O. Pokrywa sklejona. Przyszły już klapy na górę. Tu z tej już jest ściągnięta folia. Tamta jeszcze z folią. A tu w tych otworach będą zamontowane y, lampy. I to całość będzie zamontowane na zawiasach. Będziemy to podnosić do góry. Dobra, wiercę teraz dziury, będziemy przykręcać zawiasy. Pierwsza pokrywa już przykręcona. O, otwiera się nawet. No, to się biorę za montowanie drugiej. Ostatni zawias. Zawiasy na, na nity mocuję. Nie chcę tu żadnych śrub wkręcać. Plastik jest na tyle gruby, że ten nit będzie w tym trzymał. Ok. Próba generalna. Podnosi się, zamyka. Będzie dobrze. Próba generalna z pokrywami. Jest. Nawet pasuje. Tu z przodu przyjdą jeszcze z przodu przyjdą jeszcze, jeszcze tu przykrywki, też zamocowane na zawiasy, także to będzie się otwierać do góry. Cała klapa do góry. Lampy wylądują w tych otworach. Jest już późno, to lampy już trochę zgasły, jak widać. Także tego Wam już dokładnie nie pokażę. Reszta chyba będzie jutro. Kończę na dzisiaj. Cześć.